Cześć kochani, witam Was w niedzielne popołudnie. Jak widzicie, stoi przede mną ciasteczko, bo jest u mnie gość, który, u którego ja byłam, a teraz on mnie odwiedził. Czyli Monia prezentuje. Cześć Monia, powiedz.
No witam Was serdecznie na kanale u Ani. Ania Zdrapowiczka, czy nie pomyliłam się?
Nie pomyliłaś się?
To Zdrapowiczka kiedyś było, tak więc zawsze się, się mylę. Tutaj przywiozłam Ani y, prezencik w postaci zdrapek, bo Ania lubi i nagrywa.
Tak, dostałam w prezencie zdrapeczki, zaraz je sobie.
Zobaczymy, czy tym razem coś się uda. Ostatnia jak Ania u mnie była, niestety były dwie zdrapki, ale były pustaki. Pustaki niestety.
Tak jest, no niestety.
Może tym razem będzie lepiej. Także
Mam, miejmy taką nadzieję. A wy, jeżeli jeszcze nie znacie Monia prezentuje, zapraszam z miłą chęcią na jej kanał. Podlinkowałabym, ale no niestety laptop poszedł do wyrzucenia.
tak. Dzisiaj Monia nie piecze, tylko na wypasie gościa.
Tak jest. Także za chwilę zobaczymy się na jakie zdrapeczki dostałam w prezencie od Moni. Zaraz do Was wracam. Już kochani jestem. Dla Was to była chwilka, a dla mnie było troszeczkę, bo musiałam zdrapać, bo dostałam, jak widzicie, starą, yy, starą i nową wersję krzyżóweczek za trzy złote. Zostawiłam po dwie literki, więc nie przedłużajmy. Zacznijmy może najpierw od starej sobie krzyżóweczki. Was tutaj przybliżę. I mamy tylko jedno słowo Emalia. Poczekajcie chwilę, dam córce, ona to lubi. O, bo jest ze mną, z nami tutaj, siedzi.
Ja tu z boku siedzę, trzymam kciuki mocno, żeby chociaż jedna wygrana była.
<laughs> Tak. I mamy, mamy słowo Emalia. Czy nam da coś jeszcze? Stara wersja. Mamy literkę K. Mamy rok. Mamy rok. Monkonfitura. Oka. I kalety. Mamy drugie słowo. Super. Czy nadam, da nam jeszcze jakieś trzecie? Przepraszam, ale jestem tak zakatarzona, że mówię praktycznie przez buzię, nie przez nos. I ostatnią mamy literkę G. Czy literka G nam coś tu da? Mamy obieg, ale nie mieliśmy O. No niestety. Ta zdrapka jest pusta. Mamy U, U S D. Lecimy kolejną. Tutaj, kochani, nie mam żadnego. A nie, jest cis.
I jedno.
Mamy cis, więc dalej sprawdzamy. Mamy Y, mamy Nysa, Gajowy i więcej nie ma. I ostatnia literka B.
Beczka, bar. No też nie ma. No niestety. Sprawdźmy. Jest B T D. No niestety. Stara wersja nam nie dała nic. Sprawdźmy teraz nową wersję. Jaka nowa wersja? Czy się będzie szczęśliwsza, czy tak samo pechowa? Mamy też dwie literki. Tutaj nie mam żadnego słowa. Także sprawdźmy. Mamy N. Tu już widzę słowo Noe.
I panna będzie.
Yy, tutaj mamy tantra, nuta, tynk. Yy, mamy w słowie panna. Opole mamy drugie słowo. Mamy drugie słowo. I... A nie! Co ja gadam?
By nie było.
Przepra- Przepraszam, pomyliłam się, no. N. Nie. I ostatnie, a może teraz będzie P? O, jest U. No niestety, to się nie liczy. Komputer. Nuta. I tyle. Czyli to też jest, kochani, przegrana S A U. I została nam, kochani, ostatnia szansa, żeby Moni nie było smutno. Także sprawdzamy. Tutaj mam słowo Ren i Noe. Czy da nam jakieś trzecie słowo? Sprawdźmy. Mamy literkę L. Mamy tak. Hollywood. I tyle. I ostatnie to jest literka J. Mamy słowo. Mamy słowo boiler. Super. Mamy trzecie słowo. Czyli chociaż jedna nam tutaj. Tu mamy J. Czyż, czyli na to wygląda, że nam jedna przyniosła chociaż zwrocik. Sprawdźmy. Tak jest. B, B, B.
To nie znaczy, że kciuki dobrze trzyma.
Tak. Chociaż jedna się zwróciła. Super. Ja powiem szczerze, jestem na plusie trzy złote, bo dostałam je w prezencie, więc tak by powiedzieć, ja jestem...
Szkoda, że nie więcej.
Tak jest. No ale dla mnie jest najważniejsze, że chociaż jedna przyniosła, jest na pocieszenie trzy złote, jest na wymiankę, więc wymienię też może na tą krzyżóweczkę albo na coś innego za trzy złote. A Was, kochani, bardzo serdecznie proszę o to, żebyście weszli na, kan- na kanał Monia Prezentuje, zasubskrybowali, dali łapeczkę pod ostatnim filmikiem i napisali, że jesteście od Ani Zdrapowiczki. Jej jak i mi będzie naprawdę niezmiernie miło.
I dla Ani też wielkie serducha.
Jeżeli to, jeżeli to zrobicie. I oczywiście w komentarzu dla Moniki wielkie, wielkie serducho za taki wspaniały prezent w postaci y, odwiedzin oczywiście i w postaci no, prezentu krzyżóweczek. A ja proszę o łapeczki pod tym filmikiem. No i oczywiście, jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał, serdecznie zapraszam, będzie mi też naprawdę miło i będę miała na kolejne odcinki, na nagrody, na konkursy i tak dalej. Więc kochani, życzę Wam popołudniowej niedzieli ciepłej, miłej, przesympatycznej w gronie rodziny i widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale. Trzymajcie się, kochani, i pa pa!
A my idziemy się pocieszać teraz ciasteczkami i na grilla.
Grillem. I na grilla idziemy teraz.
O, Ania zaprasza na grilla pysznego.
Pa pa! Tak jest. Pa pa!
Pa, kochani.
Trzymajcie się.